Dziękujemy za przyjście. Dzisiaj gościmy pana Czesława Kołodziejczyka i Jana Jarczyka, aktywnych członków Solidarności w Trzebini w zakładach metalurgicznych. Czy mogą Państwo opowiedzieć, pa, przepraszam, panowie opowiedzieć o okolicznościach tego pierwszego spotkania czwartego września tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku?
No więc ja dostałem po prostu telefon. Przyjdź do mnie na herbatkę. Kolega Jarczyk, że tak powiem, dzwonił. Przychodzę, a tam mi okazuje się, że to nie jest herbatka, tylko poważne spotkanie. No i po prostu było tam trzech, czterech, jak się to mówi, kolegów naszych. Jego przełożony, Andrzej Chmielowski. Nie wiem, czy był jeszcze Zdzisek, ale być może, że też był Stańczyk. No ale po prostu oni się nie włączali w sprawę, tylko ja, kolega Szczelichowski, kolega Kaowski i kolega Jarczyk, że tak powiem, myśmy po prostu zdecydowali o tym, że bierzemy się za tworzenie związków. I tak dobrze powiedziałem?
Tak, tak, bardzo.
No. I po prostu podyskutowaliśmy co, gdzie, jak, że tak powiem, co, gdzie, jak, kto miał jakie wiadomości.
Te pierwsze kroki, jakie będziemy uczynić.
Te pierwsze kroki, nie? No i ponieważ kolega Jarczyk był mistrzem, ja byłem konstruktorem, no i po prostu stwierdzili, że oni im nie tegoż, wy najlepiej idźcie do dyrektora i wy przedstawcie sprawę, wy powiedzcie, że coś takiego trzeba zrobić i że wy się zajmiecie.
Tak.
No.
Bo tamci dwaj koledzy, nie ujmując, broń Boże, oni byli pracownikami tylko, a my byliśmy już w dozorze.
Tak, tak.
Ja byłem mistrzem utrzymania ruchu elektrycznego, a Czesiu był w biurze konstrukcyjnym konstruktorem.
Konstruktorem.
Więc na nas jako tych umysłowych, <laughs> bo taki wtedy był podział w zakładzie, spadł ten obowiązek, żeby poinformować o tym dyrektora i baliśmy się tej wizyty, no bo to nasz dyrektor, myśmy go znali, że to był bardzo fajny gość i porządny człowiek, Zdzisław Musieńko, tak, i, ale mimo wszystko chcieliśmy to oficjalnie jakoś jego zgodę uzyskać na to, żebyśmy mogli na terenie zakładu działać względnie legalnie i bez przeszkód.
No szczególnie to się bałem. Musieńko nazwisko.
I dyrektor no, przyjął to do wiadomości, ale mówi tak, jak się wstępnie już Rozejdziecie po wydziałach i zakomunikujecie, będziecie proponować załodze udział w tych nowych związkach i wstępnie takich parę informacji, na czym ta rzecz ma polegać, to wtedy, jak was już będzie trochę więcej, to spróbujemy zorganizować spotkanie z dotychczasowymi związkami zawodowymi, z branżowymi tak zwanymi związkami i wtedy, gdy ewentualnie dojdzie do takiego spotkania, to później ja chętnie wysłucham, co będzie owocem tego, wynikiem tego spotkania. No i do takiego spotkania doszło w sali B H P. Na y, tych pracowników, którzy, y, których powiadomiliśmy o tym spotkaniu, było około sześćdziesięciu i na to spotkanie właśnie przyszedł zaproszony przewodniczący związków branżowych, związków zawodowych, y, działających w zakładach metalurgicznych do tej pory, pan y, Kurdziel. I <clears throat> nawiązała się dyskusja. Myśmy próbowali powiedzieć, że skoro jest taka zgoda, ludzie na ogół chcą zmian w zakładzie pracy dotyczących ich warunków pracy, bezpieczeństwa i tak dalej. No więc y, wtedy on powiedział nam tak, że w naszym związku branżowym też doszło do wielu zmian, takich na lepsze, i dlatego zupełnie szczerze wam mówię, że wasze sprawy, które można by załatwić w tym zakładzie, znajdą się na forum tych branżowych związków i my postaramy się wam pomóc. Ale załoga, wiedząc już, co w, co w Polsce się dzieje i tak dalej, i, i, i znając tych dwadzieścia jeden postulatów, to wiedzieliśmy, że absolutnie te związki branżowe, które przez tyle lat w zakładzie działały, i no jak działały, to działały. Wszyscyśmy z musu byli do nich zapisywani przy przyjęciu do zakładu pracy. Podpisywało się taką deklarację, jak i do związku, jak i do kasy zapomogowo-pożyczkowej. No więc wiedzieliśmy, że nie stać ich będzie na to, żeby na poważnie naszymi ważnymi sprawami w zakładzie się zająć. I wtedy wynik tej rozmowy był taki, że my mimo wszystko, mimo jej propozycji pana Kurdziela, spróbujemy stworzyć w zakładzie pracy swoje, swój niezależny, samorządny Związek Solidarność.
No i tutaj wtrącę się, że tak powiem, bo postępowały po prostu agitacja w pewnym znaczeniu, wychodziliśmy do ludzi.
No.
No i na koniec, o ile pamiętam, października, właściwie listopada, To uzwiązkowienie w naszych zakładach było dziewięćdziesiąt pięć procent, że tak strzelam w tej chwili. Na tysiąc, na dwa tysiące załogi tysiąc osiemset trzydzieści osób należało, zapisało się do związku. Ja akurat byłem w pewnym sensie prawą ręką w tych sprawach i ja stemplowałem po prostu każde, każdą rezygnację takim z księgowości numeratorem i dlatego tak powiedziałem.
Solidarność. Był zastępcą. Bo musieliśmy przyjąć, żeby przyjąć do nas, to musiał się każdy pracownik wypisać z poprzednich związków.
Wypisać i wpisać. Takie, takie były druki oryginalne. I naprawdę to uzwiązkowienie było okropne. W każdym razie na koniec roku osiemdziesiątego w tamtych związkach pozostało około osiemdziesiąt osób. Były osoby, które wypisały się i nie zapisały się do żadnego. Takie dwie osoby ja przynajmniej znałem. A reszta po prostu wszyscy, nazwijmy to, zaufali nowo tworzącym związkom. I po prostu tak było jak wtedy.
No i następnym naszym krokiem było to, żeby poinformować i nauczyć, żeby się odbyły pierwsze zebrania wydziałowe.
Tak.
Mieliśmy w zakładzie sporo wydziałów, około trzynastu czternastu wydziałów produkcyjnych, różnych gałęzi produkcji, gdzie pracownicy pracowali na zmiany, tam były też dozór i mistrzowie, i kierownicy tych wydziałów. I na tych wydziałach y, zaczęliśmy od tego, żeby spośród tej załogi na danym wydziale wybrać, każdy wydział, żeby wybrał swoich delegatów, jednego, dwóch, trzech.
Lidera, przewodniczącego.
I dopiero ci delegaci później, ponieważ nie było szansy w zakładach metalurgicznych, bardzo rozległym zakładzie i, i, i na tych dwa tysiące ludzi, żeby zorganizować wspólne spotkanie tych dwóch tysięcy ludzi. To się nie dało. Nie było takiej hali, nie było takiej możliwości.
No przedstawicielstwo związkowe.
Pracowali ludzie na zmiany i tak dalej. Więc wtedy dopiero na wydziałach wybrano tych delegatów i ci delegaci dopiero stworzyli taki pierwszy nasz, nasze zebranie, na którym wybraliśmy taki tymczasowy komitet obywatelski, nie, tymczasowy <laughs> komitet Związków Zawodowych Solidarność.
No nie obywatelski. Komisję założycielską.
No. I o tak, i ci ludzie już wstępnie głosowali na skład tego zarządu. To był około dwudziestoosobowy zarząd wtedy. I, i, no i wtedy mnie ludzie wybrali jako przewodniczącego, Czesia wybrali jako zastępcę. No i, i, i upoważniono nas, żeby dalej ten związek legalizować w skali kraju.
I to był właśnie taki moment, kiedy końcem września to był wielki sukces, bo u nas w naszym rejonie w Trzebini tych, tych zakładów przecież było sporo. Pierwsza się zarejestrowała kopalnia Siersza, bo oni rejestrowali się w Jastrzębiu. Tam były porozumienia podpisane bardzo wcześnie, znaczy później po Gdańsku, ale, ale, ale bardzo wcześnie i ta kopalnia Siersza tutaj jako pierwsza tu z naszej okolicy się zarejestrowała. No a my wiedzieliśmy, że nam do górników nic, bo oni swoje sprawy mają i zaczęliśmy szukać i znaleźliśmy, że naszym takim miejscem najbliższym do rejestracji naszego związku jest komisja przy Hucie Katowice.
Najbliższym
I już końcem września, dwudziestego czwartego albo parę dni później, kolega nasz Kuciel, pamiętam, zapakował nas w samochód, troje czy czworo ludzi i z wielką duszą na ramieniu, <laughs> z obawami, przecież to było wszystko na pół legalnie jeszcze wtedy. Pojechaliśmy do tej Huty Katowic na takie pierwsze zebranie. Szefem tam całego tego Komitetu Solidarności przy Hucie Katowice był Andrzej Rozpłochowski, działacz Huty Katowice, maszynista pociągu. I tam w tym zarządzie był między innymi Kazimierz Świtoń i wiele, wiele takich znanych już z później z historii nazwisk. No i oni nas poinformowali, co nam daje taka rejestracja, do czego nas upoważnia i tak dalej. I bardzo niedługim czasie później zarejestrowaliśmy się. Byliśmy siedemdziesiątym dziewiątym, siedemdziesiątym czwartym zakładem pracy w całym naszym tu Zagłębiu, tym śląsko-dąbrowskim.
czwartym zakładzie.
I później regularnie już raz w tygodniu jeździliśmy do tej Huty Katowice na te zebrania. One były po południu i były bardzo fajne, burzliwe, ale wielu działaczy takich, którzy włączyli się, aktywnych intelektualistów, prawników, wtedy mieliśmy możliwość właśnie wysłuchać i, i zapoznać ich sprawy. Ale nie przewidzieliśmy później, jak się okazało, że warunkiem uczestniczenia w takim zebraniu w Hucie Katowice była tam biuro przepustek, jak się tam wchodziło, wjeżdżało, To trzeba, każdy z nas musiał ten swój dowód osobisty tam zostawić.
No formę pełnomocnictwa.
I, i oni, oni nas mieli dokładnie jak na tacy wszystkich spisanych, z adresami z, i tak dalej, i tak dalej. No i to się później okazało, że dla nich to było korzystne i pomocne.
Tak.
No i, i jednocześnie żeśmy z tych zebrań przywozili do zakładu pracy co?
Tu jeszcze...
Prasę związkową, nielegalną wtedy, Wolny Związkowiec, różne tak, no, no, ale poza cenzurą, no.
Czy nie, no to była legalna. Przepraszam cię. To była legalna, bo to... A poza cenzurą tak, oczywiście.
Tak. I tam w, tej, w tym Wolnym Związkowcu, który wychodził na terenie Huty Katowice, tam była nowoczesna drukarnia i tych y, wolnych związkowców tam mogli na nasze potrzeby sporo drukować i one się tak rozchodziły. To także inno, inne były też gazetki, takie taśmy, takie kasety magnetofonowe, wtedy jeszcze proste takie, przywoziliśmy z tych zebrań. I ponieważ raz w tygodniu miałem tą możliwość w czasie przerwy śniadaniowej obsługiwać i mieć dostęp do radiowęzła zakładowego, który pokrywał prawie całą no, sieć zakładu, ale szczególnie w okresie śniadania, to było tam te pół godziny od dziewiątej do, do pół do dziesiątej, no to te taśmy żeśmy im puszczali. To było o historii, o tyle było zakłamanych spraw, katyńskich sprawach i, i tych naszych, co się tu działo i, i, i wielu, wielu innych tutaj rzeczach takich, o których nie wolno było mówić albo, albo nie należało mówić, to wtedy myśmy te kasety retransmitowali i ludzie słuchali tego. Tego. Mieliśmy też na terenie zakładu, to też było bardzo ważne dla nas, kilka gablot, bo na jedynce, na zakładzie numer jeden, tutaj pod zegarem, jak się to mówi, i naprzeciwko, na, na zakładzie numer dwa mieliśmy takie gabloty, gdzie te najnowsze biuletyny, informacje, prasę związkową, nasze informacje, co się dzieją, co się dzieje w hucie, to tam żeśmy wyklejali. I taką też dużą gablotę, do której też materiały żeśmy podsyłali, nie tylko my, ale inne zakłady już później też, to była już później w niedługim czasie, za dwa, trzy miesiące, w rynku, w Trzebini w rynku, w głównym,
W mieście. No ale to, to powstało z inicjatywy tej takiej międzyzakładowej komisji, która powstała w Trzebini i po prostu korygowała te pewne sprawy, uzgadniała i tak dalej.
tak, później powstała ta międzyzakładowa komisja. No a tu jeszcze, co Czesiu wspomniał o tych postulatach. Przeszło dwieście pięćdziesiąt tych postulatów Na tych zebraniach wydziałowych ludzie zgłaszali. Myśmy to wszystko ładnie ułożyli i wtedy dyrektor powołał zastępcę swojego i naszą komisję do rozpatrzenia tych postulatów. To znaczy, co mógł, to załatwiał szybciej, co mógł, to później, inne rzeczy odkładał, część mówił, że się nie dało. No i w ten sposób żeśmy parę, z dwa czy trzy miesiące codziennie się spotykali z dyrektorem, żeby punkt po punkcie te wszystkie postulaty względnie omówić i, i próbować załatwiać.
Tak, tak. Omówić i ewentualnie realizację.
No, to były takie płacowe sprawy, żeby to było wszystko legalnie, te nasze, teraz to się takie śmieszne wydaje, te rzeczy, żeby nasze zarobki wszystkich pracowników, szczególnie dozoru, i żeby były wywieszane, premie, żeby były wywieszane w gablocie, żeby ludzie wiedzieli o tym, ile inni zarabiają. Później, jak wiecie, to w Ameryce to, to, to pracownicy dostają koperty i nikt nie wie jeden drugiego, ile zarabia.
No ale do te, u nas też do tego doszło.
No, no, ale tak z początku tak było. Tudzież ubrali nas, teraz widzimy, że, że śmiesznie i niepotrzebnie w kontrolę zaopatrzenia sklepów. Boże kochany, jak myśmy to przeżywali. Przychodziło się do, do sklepów na terenie Trzebini, mieliśmy też nasze zakładowe kioski spożywcze, takie, gdzie ludzie się zaopatrywali. No więc tam żeśmy, naszym zadaniem było sprawdzać, żeby sprzedawca, jak bierze dla siebie kilo cukru, to musiał się zapisać w takim zeszycie. Ale też pomagaliśmy. Przychodziły, pamiętam, takie bryły masła holenderskiego.
Bloki masła.
Więc uruchomiliśmy takich ludzi, którzy to przecinali
Drutem stalowym.
drutem takim oporowym, stalowym na mniejsze kawałki i, i wtedy załoga się ustawiała i myśmy też pilnowali takiego porządku, żeby nie brać po dwa, po trzy, żeby po jednym, po jednym, żeby dla każdego starczyło.
Bo to przyszło zmarznięte na kość po prostu.
Chcieliśmy sprawiedliwie. Ja odchorowałem całą zimę, bo do naszej huty przychodziło raz na tydzień dwa wagony dobrego węgla z Mysłowic. Wtedy ludzie się jeszcze mieli te piece węglowe. Cała kolonia przy zakładach metalurgicznych, to przecież emeryci tam mieszkali. No i przyszli ci emeryci do mnie, panie Jarczyk, przy, przyszły te dwa wagony i w nocy ludzie, pracownicy odkładali na kupeczki sobie, wywozili to in, innymi środkami lokomocji, wózkami elektrycznymi.
Odkładali na kubki.
Rano przychodziliśmy, wagony były puste i ludzie Z zewnątrz emeryci dalej nie mogli tego. Więc pilnowałem w nocy, przez kilka nocy takich wagonów, żeby jeden był dla pracowników, a jeden dla tych emerytów.
Ale to była mała sprawa.
No staraliśmy się tak na każdym kroku. No, ale mówię, związek działał, byliśmy jeszcze na takiej pięknej uroczystości w kopalni Sierszy na Barbórkę czwartego grudnia. Przyjechał kardynał Macharski, było poświęcenie sztandaru, poświęcenie takich tablic pamiątkowych. I tam kardynał jeszcze, jak dziś pamiętam, mówił, jacy my jesteśmy mocni. I za dwa tygodnie nas już nie było.
Tak.
Przyszli w nocy i, i, i tego, w moim przypadku, no to, to było straszne, bo mnie szukali po całej okolicy, byłem zameldowany u rodziców własnych. Myśmy dostali mieszkanie trzy dni wcześniej, przed tym stanem wojennym w szkole. Żona moja była nauczycielką w Chrystynowie w szkole i tam dostaliśmy służbowe mieszkanie. I tam się jeszcze nawet nie sprowadziliśmy, graty tak leżały i ja tych gratów poszedłem pilnować tego trzynastego, z dwunastego na trzynastego, no i, i, a oni byli u rodziców, szukali po strychu, po piwnicy, yy, przestraszyli rodziców. Później wreszcie do, do tych teściów do nas dotarli i wreszcie do mnie do szkoły dotarli. No i, i, i skłamali. Pan się ubierze i pójdzie, bo coś się stało w zakładzie pracy, trzeba będzie to wyjaśnić.
No tak samo jak u mnie.
No. I ja się nawet ciepło nie ubrałem wtedy, a zima była jak piorun. I już na klatce schodowej zaczesnęli mi kajdany i, i przyjechałem tu do Trzebini do, na posterunek. Tam mi wszystko zabrali, pasek, sznurówki, okulary nawet. No i, i powiedzieli, żebym podpisał, że jestem internowany. Nie podpisałem oczywiście. No i w trójkę nas wieźli, bo pierwszych zabrali dużo wcześniej, a nas koło czwartej godziny w nocy wieźli właśnie Niedzielę, Ryśka, mnie i Andrzeja Dudka gazikiem, funkcjonariusz z bronią. Jechaliśmy przez ten ciemny i, i zimny Chrzanów, Jaworzno, tam do Sosnowca. Tam nas zgromadzili, o szóstej rano puścili nam Jaruzelskiego, że jest stan wojenny. Umożliwili nam, żeby się wysikać i do takich wielkich bud nas zgromadzili, bez okien.
Suk.
Dwadzieścia tych bud wyjechało z tego aresztu z Sosnowca. W każdej budzie było dwóch z bronią długą i nas dwudziestu ośmiu tych internowanych.
No i cisza jak makiem zasiał, a szliśmy do tych suk w takich szpalerach, gdzie oni tukli tymi te, pałkami o tarcze i z psami zomowcy i, i, i milicjanci. I siedzimy, bramy się to otwierają i wyjeżdżamy. I jak makiem zasiał. Ja, ja zacząłem się modlić. Ojcze nasz, zdrowaś Mario, pod Twoją obronę. I jak już kończyliśmy pacierz, to taki kierowca zawodowy, który z nami razem jechał, mówi: chłopaki, nie jest tak źle. Bo myśmy cały czas się bali, że na wschód nas wiozą.
Na Białe Niedźwiedzie.
<laughs> No, nie jest tak źle. Mówi, jedziemy na zachód. On po układzie tych yy, zakrętów, bo nie było nic widać, te suki były bez okien zupełnie.
Zakrętów i tak.
Mówi, jedziemy albo Racibórz, albo Strzelce. No i faktycznie za dwie godziny wylądowaliśmy w Strzelcach. Całą niedzielę.
Jak na prawo to zakład karny numer jeden, a,
<laughs> No, a ja my, my do dwójki, tak.
a na lewo zakład numer dwa.
I całą niedzielę nas tam trzymali, spisywali dokładnie zdjęcia, odciski palców. No i wreszcie do celi. trzysta trzy czwórka nas tam mieszkała, dwa piętrowe łóżka i, i tak. I pierwsze założyli te tak zwane kołchoźniki, czyli radiowęzły i nam tukli do głowy takie nagrane taśmy, jacy to my byli mordercy, jak my gromadzili broń i tak dalej. No i, i nic. I więźniowie nas obsługiwali, jak oni się też bali, przynosili ten chleb nam, pół chleba. Ale wróciliśmy. No i co? Nie wolno było, związki były zakazane. To załoga nas wybrała do Rady Pracowniczej, prawie że automatycznie.
Ale, ale nie, to jeszcze o jednej rzeczy trzeba, trzeba powiedzieć, bo jak wróciliśmy, tośmy oczywiście poza swoim kątem, że tak powiem, to poszli do dyrektora.
Tak, tak, tak.
I ten a dyrektor do tego stopnia był w porządku, że mówi, proszę bardzo, idźcie na zakład, przywitajcie się z ludźmi i tak dalej. Do tego stopnia był w porządku gość, że tak powiem. No i myśmy oczywiście chyba kilka dni chodzili po zakładzie, z ludźmi rozmawiali, żaliliśmy się, jak nam to dobrze było w tych Strzelcach i tak dalej. Ludzie nie bardzo wierzyli, bo były różne inne sugestie, co z nami się dzieje, nie?
No, żeśmy podpisali tak zwaną lojalkę, dlatego wyszliśmy.
No, no, tak.
Ale zaraz były właśnie to, co wspominaliśmy tu, poświęcenie. W osiemdziesiątym pierwszym roku trzeciego maja była uroczysta msza święta, bo to był jednocześnie i Florian, i, i Konstytucja, i w kościele właśnie w Trzebini Piotra i Pawła, żeśmy się ludziom wszystkim pokazali i też było bardzo wzruszająco.
Tak.
No bo czytałem tam jako lektor na tej mszy świętej. No, no i później co? Ludzie nas wybrali do rad pracowniczych i żeśmy to wszystko odpokutowali, bo A z pięć albo sześć razy byłem na przesłuchaniu tu na U B. Ostatni raz byłem na przesłuchaniu w osiemdziesiątym czwartym roku
Z Popiełuszką.
z Popiełuszką. Dzień przed pogrzebem Popiełuszki smutny pan zapukał i wezwanie na jutro. Obaj żeśmy dostali.
Tak.
I tam na górę trzeba było iść i, i nie mogliśmy jechać na pogrzeb, a byliśmy gotowi tam na ten pogrzeb jechać. No i wreszcie po tej godzinie myśmy już byli cwani, bo po tym całym internowaniu. Tam był w tym zaproszeniu, w tym no, wezwaniu numer sprawy i tak dalej. I temu, inspekt-, temu in-, in-, oficerowi mówię, proszę pana, my się już trochę znamy, jak jest numer sprawy, proszę te akta i mówimy o sprawie. Z godzinę kluczył, mataczył i wreszcie mówi tak, nie ma żadnej sprawy. Myśmy was chcieli uchronić, bo wiedzieliśmy, że was tam zagniotą, jak pojedziecie nad pogrzeb.
Tak.
A faktycznie było około miliona ludzi na pogrzebie Popiełuszki. I tak, tak to, tak to o nas dbali.
Tu jeszcze jedną sprawę muszę wspomnieć, bo akurat y, kolega w tym nie uczestniczył.
No.
szesnastego grudnia osiemdziesiątego. Ja po prostu z kolegą Piegzą z, z zakładu pojechaliśmy do Gdańska na odsłonięcie pomnika. Piękna sprawa, specjalne pociągi zorganizowane przez y, związki zawodowe, kolejarzy oczywiście. I jakie były po prostu wrażenia w czasie tej podróży, to lepiej nie mówić. Też mówiono, że jedziemy na Białe Niedźwiedzie. Chodzili tam między nami tacy jacyś nie nasi ludzie, że tak powiem, i w taki sposób nas straszyli, nie? Żeby tylko tam do tego Gdańska lepiej nie jechać, nie? No ale zajechaliśmy, uczestniczyliśmy w tych całych tego, ja całą tą in, po prostu ceremonię nagrałem na magnetofon. Taki Kasprzaka jakiś tam był M K dwa tysiące pięćset, że tak powiem. I potem to nagranie krążyło po wszystkich tu prawie że zakładach pracy, a naprawdę niektórzy bardzo chcieli, bo podejrzewam, że transmisji z tego odsłonięcia nie było na skalę krajową, tylko tam lokalnie, tak jak większość robiono. A to po prostu, no jednak była po prostu sprawa. Zresztą te nagrania mam do dzisiaj w domu i czasami tam coś Przynajmniej można to posłuchać. No ciekawa sprawa, bo no nie wiem, chyba nikogo więcej z Chrzanowa nie było na odsłonięciu tego pomnika.
A myśmy później, bo wiecie, wybraliśmy delegatów swoich, na przykład na ten pierwszy zjazd Solidarności, o którym tak głośno było w tej Oliwii. Tam, no to Wyrobiec Rysiu tam był naszym przedstawicielem, między innymi. No ale jeszcze jakbyście pojechali na odsłonięcie pomnika, tu została zorganizowana też taki wyjazd autobusem, czy autobusami nawet, w rocznicę y, pogromu na Wujku, śmierci górników. Więc też myśmy szli z tego kościoła w blasku fleszy, ubeki nas fotografowali. To była ta pierwsza rocznica, gdzieśmy tam poszli pod ten już pomnik zastrzelonych górników, właśnie całą taką manifestacją ogromną, dużą, żeby no, przypomnieć światu, że taka tragedia miała miejsce. No i później co? Działaliśmy w tych radach pracowniczych i później w osiemdziesiąty dziewiąty rok przywrócono działalność związku. Ja zostałem na nowo przewodniczącym, ale tylko na chwilę, na okres organizacji.
Okres organizacji.
Później zdrowie mi wysiadło trochę, no i, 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 i prosiłem bardzo, żeby już mnie nie wybierać. Bardzo mnie chcieli wybrać, ale, ale nie, nie udało się. No i taki nasz inny kolega został przewodniczącym, a ja zostałem w zarządzie, tak samo Czesiu też.
Tak.
No a no i to takie byłyby działania naszego Związku Solidarność. Później już w tym osiemdziesiątym dziewiątym roku, wiecie, jak był taki okres przestoju, to do naszego związku zapisało się około sześćset ludzi wtedy. No a, a, a resztę już nie.